Pamiętaj o tych dobrych rzeczach i kiedy jesteś w takiej trudnej sytuacji, to jednym z kół ratunkowych twoich jest przypominanie sobie o dobrych rzeczach, które Bóg dla ciebie zrobił. Jak zachowujesz się w kryzysie? Jak zachowujesz się, kiedy kryzys wydaje się, że wydłuża się, a może nawet nie skończy? Jedną z rzeczy, jaką bardzo chcemy wtedy doświadczyć, to pomocy. Szukamy kogoś, kto nam pomoże. Ale coraz częściej słyszę, że człowiek jest samotny. Coraz częściej mówimy o tym, że żyjemy w samotności, że media społecznościowe nie budują społeczności, a relacje małżeńskie, rodzinne już nie są takie, jakie były kiedyś. Dzisiaj musimy iść do terapeuty się wygadać, wypłakać, a kiedyś to robiliśmy przy stole, z rodziną, ze znajomymi. Kiedyś paliliśmy ognisko, a dzisiaj jointa. Dzisiaj nie radzimy sobie z kłopotami, tak jak nasi ojcowie czy dziadowie. Dlatego chcę dzisiaj wam powiedzieć o tym, co robić, kiedy kryzys jest dużo większy niż myślałeś i nie byłeś na niego przygotowany. Bo zawsze przychodzi kryzys do wszystkich ludzi, bo każdy człowiek doświadcza kryzysu. Jedni więcej, inni mniej, inni z własnej winy, ze złych decyzji wpadają w tarapaty, w kłopoty, a inni po prostu dlatego, że życie się nie poukładało. I Pismo Święte pokazuje, że jest postawa, która jest bardzo kluczowa, ważna i ja tej postawy się nauczyłem, chciałbym wam ją przekazać. Jakub, który ostatecznie stał się męczennikiem za Ewangelię, napisał w swoim liście, liście Jakuba w 3 rozdziale takie słowa. Zresztą pozwólcie, że coś jeszcze powiem, zanim przeczytam ten fragment. Bo ten sam Jakub mówi: umiłowani, kiedykolwiek wpadacie w trudności, kiedykolwiek wpadacie w kłopoty, poczytujcie to sobie za najwyższą radość. No tego typu instrukcja, podpowiedź wydaje się być dosłownie niewykonalna. Bo ja nawet nie mam sił czasami się podnieść z fotela czy z łóżka, kiedy jest mi ciężko. Człowiek w stresie, w kłopocie, w trwającym długo stresie raczej nie ma sił do skakania i radości. A jednak chrześcijaństwo to nie religia, to postawa. I można wykrzesać w sobie siły do wyskoku, siłę do wykrzyczenia swojej radości czy niezadowolenia. I ten Jakub, dlatego że najpierw instruuje nas do tego, żebyśmy uważali, że każda trudna sytuacja jest powodem do radości, do chwalenia Boga, mówi tak.
Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, drodzy bracia, być nie powinno. Czy z tego samego źródła może wypływać woda słodka i gorzka? Czy figowiec, drodzy bracia, może rodzić oliwki, a winorośl figi? Podobnie gorzkie źródło nie może wydać słodkiej wody. Kiedy Jakub pisze te rzeczy do nas, kiedy zachęca nas do tego, żebyśmy spojrzeli na to, co mówimy, to to nie jest akademicka mowa, akademicka rada. To jest człowiek z dużym już doświadczeniem, który odpowiedzialny jest za kościół w Jerozolimie, bardzo duży, prześladowany kościół. On mówi, bądź uważny, albo inaczej, przyjrzyj się temu, co mówisz. Bo pierwsza rzecz to najczęściej to, co mówimy, pakuje nas w tarapaty. Lub to, czego nie mówimy, pakuje nas w tarapaty. Drugie, on mówi, a co jeśli w kryzysie ty zaczniesz mówić, wyjdę z tego, z Bożą pomocą wyjdę z tego, Bóg nie opuści mnie, nie zostawi, nie pozwoli, żeby pokusa przerosła moje zdolności. Co jeśli mówisz tak, a jaki jest efekt, kiedy mówisz, nikt mi nie pomaga, jestem sam, sam niosę ten ciężar, źle się czuję, chyba z tego nie wyjdę, prawdopodobnie upadnę, w sumie nie mam sił. Jakub mówi, jeżeli chcesz, żeby się coś zmieniło, to nie możesz mówić rzeczy, słów, które są negatywne, które już niszczą przyszłość, które sprawiają, że nie wyjdziesz z twojego kłopotu. Bracia, on mówi, tak nie może być. Jeśli chcesz czerpać radość ze zmiany, jeżeli chcesz spożyć owoc zwycięstwa, owoc przemiany, to musisz mówić słowa, które są dokładnie takie same. Nie możesz mówić, Bóg jest nieobecny, gdzie jest ten Bóg, Bóg o mnie zapomniał, a potem mówić, Boże, pomóż. Jedno drugiemu przeczy. Dlatego Jakub mówi, kiedy przychodzi próba, zanim chwycisz złą myśl, uznaj tą próbę, ten trudny czas za okazję do tego, żeby znowu Bóg okazał się być Bogiem. Przeczytam wam dokładnie, jak brzmią słowa Jakuba. Jest to jego list, pierwszy rozdział. Drodzy bracia, za najwyższą radość uważajcie tę chwilę, gdy jesteście poddawani przeróżnym próbom. Jakub najwyraźniej uważał, że próba to jest coś, co możemy uznać za dobre, za dobrą rzecz. Dlaczego? Bo tak naprawdę próby hartują, próby kształtują charakter, próby sprawiają, że odnosisz zwycięstwo. I próby też dla chrześcijanina mogą oznaczać, że zobaczy, jak Bóg interweniuje. Więc kiedy przychodzi ten czas trudności, to tak jak jeden rabin tłumaczył słowa Jakuba, powiedział, Żyd nauczył się z tych słów jednej rzeczy, że kiedy przychodzi próba, podskocz z radości i ten skok ma wyglądać jak obrót w powietrzu. Po prostu podskocz i obróć się z radości. To nie wydaje się być naturalne, bo wszyscy reagujemy, ojej, kłopoty, lęk, niepokój, strach. Jakub mówi, nie bój się. Jeśli przychodzi próba, uznaj to za kolejną okazję, żeby Bóg objawił się tobie Bogiem. Nawet jeżeli jest to próba przekraczająca twoją wyobraźnię i zasoby twoje, i siły twoje, pozwól Bogu być Bogiem. I dlatego Jakub mówi, nie mów źle. Nie pozwól, żeby twoje usta wypowiadały złe rzeczy, jeśli chcesz, żeby się działo dobrze. Chwyć Boże Słowo i mów, mój Bóg jest pomocnikiem moim. Nie opuści i mnie nie zostawi. Choćbym szedł przez dolinę cienia śmierci. Nie zostawi mnie, wyprowadzi mnie na zielone pastwiska. Mój stół zaopatrzy w obecności moich nieprzyjaciół. Padnie u boku mego 1000, 10 000 po prawicy mojej. Mnie to jednak nie spotka. Cokolwiek się dzieje, ufaj Bogu i wszystko, co się złego zaczęło dziać, Bóg odmieni na dobro. I nigdy cię nie zawiedzie. No i jest fragment w psalmach, gdzie Dawid to był młody chłopiec, który pomagał w opiece nad owcami ojca. Był to chłopiec, który śpiewał Bogu, kochał Boga. My go znamy najczęściej z historii z Goliatem, gdzie pokonał Goliata. A tak naprawdę był to człowiek, który od poznania się z królem Saulem do stania się królem Dawidem przeżywał bardzo dużo męki, takiej mentalnej męki, ponieważ przez ludzi, wobec których był lojalny, od ludzi, których nawet kochał, słyszał groźby dla jego życia. Ukrywał się, uciekał przed mordercami, uciekał przed posłańcami, którzy mieli odebrać mu życie. A kiedy był już królem, popełniał błędy i w jego domu pojawiały się wyzwania, i z jego winy pojawiały się kłopoty. Więc to był człowiek, który w tych turbulencjach życiowych wielokrotnie był w miejscu, gdzie chciał się poddać. I w Psalmie 42, Psalm 42, werset 11 mówi tak. Pomimo moich pokruszonych kości ubliżają mi nieprzyjaciele, mówią do mnie co dnia, no to gdzie ten twój Bóg?
Ja mówię, dlaczego rozpaczasz, ma duszo, i dlaczego drżysz we mnie? Ufaj Bogu, jeszcze będę Go wielbił. On moim wybawieniem i On moim Bogiem. On mówi o konkretnej sytuacji, gdzie jego życie jest zagrożone, gdzie jest pozbawiony czci, nie ma ludzi, którym może ufać. Mówi, jest bardzo ciężko, mówi, ale ja z tego wyjdę. Będę miał powód, żeby powiedzieć, że Bóg jest wielki. Więc duszo moja, moje myśli, moje wyobrażenia, moja pamięć, przypomnij sobie o tym, co dobrego Bóg uczynił. Pamiętaj o tych dobrych rzeczach. I kiedy jesteś w takiej trudnej sytuacji, to jednym z kół ratunkowych twoich jest przypominanie sobie o dobrych rzeczach, które Bóg dla ciebie zrobił. Patrzenie na tą nie pustą część szklanki, ale na tą wypełnioną część szklanki, na tą pozytywną stronę i możliwości, jakie możesz osiągnąć, zdobyć po wyjściu z tej sytuacji. Apostoł Paweł w pewnym momencie podczas swojej służby, jako misjonarz Ewangelii, człowiek, który służy Bogu, trafia do więzienia. W więzieniu jest wrzucony do samych głębin więziennych, do jednego z najgorszych miejsc, w jakich można było się znaleźć. Oczekuje wyroku, realizacji wyroku. Jego życie jest absolutnie zagrożone i on ze swoim kompanem, Sylasem, około północy mówią, jest bardzo źle. Paweł jest bardzo źle. Sylas jest gorzej niż myślałem. Zaczynają między sobą rozmawiać i mówią, jeszcze jutro albo już jutro mogą nam odebrać życie. Sytuacja była poważna. To nie jest przypowieść, to nie jest historia wymyślona. Tak naprawdę było. Ci dwaj niewinni mogli stracić następnego dnia życie. I werset 25 brzmi tak. Około północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewali hymny Bogu, przysłuchiwali się im więźniowie. Kiedy jest późna pora, czeka ich prawdopodobna śmierć. Są w głębinach lochów, tam gdzie wrzuca się najgorszych więźniów z najgorszymi wyrokami. Mogą zdecydować albo z ich ust wyjdą słowa narzekania, szemrania, mówienia o tym, po co to im się wydarzyło, dlaczego Bóg ich opuścił. Prawdziwa sytuacja. Albo, no właśnie, i oni tutaj zachowują się dosłownie wzorowo. Zaczynają podnosić głos. Zaczynają chwalić Boga do tego stopnia, że inni więźniowie ich słyszą. I na pewno pamiętacie, jak skończyła się historia. Zostali uwolnieni, a człowiek, który był szefem strażników więziennych, uwierzył w Jezusa Chrystusa.
Z głębin więziennych do euforii, do radości, do sukcesu, bo człowiek i jego rodzina uwierzyli w Jezusa Chrystusa. Tak z Bogiem jest, kiedy wypowiadasz rzeczy, które to ciebie budują, pozwalasz Bogu interweniować w swoim życiu. On przychodzi nie dlatego, że jest ci ciężko, On przychodzi dlatego, że zaprosiłeś Go swoim wyznaniem. Otwórzmy sobie taki fragment Hebrajczyków, 13 rozdział. Chciałbym opowiedzieć wam dużo historii, ale ze względu na to, że czas naszego spotkania jest ograniczony, tych historii z mojego życia nie opowiem. Tylko mogę powiedzieć tak. Kiedykolwiek przychodziły złe wiadomości albo złe rzeczy się działy, kiedy trudności przychodziły do naszego życia, naszej rodziny, naszej pracy, naszej służby, moja żona wielokrotnie do mnie mówi tak, już wiesz, co zrobić. Albo mówiła, podnieś ręce i chwal Boga. To nie był religijny gest, to nie była mowa kościelna. To było coś, czego się nauczyliśmy i o czym sobie wzajemnie przypominaliśmy, że kiedy jest ciężko i ręce chcesz opuścić i usiąść, bo masz ołowiane nogi, wtedy jest czas na podniesienie rąk i chwalenie Boga. Kiedy wydaje ci się, że wyrok zapadł i jest bez wyjścia sytuacja, to właśnie wtedy zacznij krzyczeć, że jesteś zwycięzcą. Bo w Jezusie Chrystusie Bóg dał ci wszystkie okazje po to, żebyś wygrał, stał się ich zwycięzcą. Więc Hebrajczyków 13 rozdział mówi takie bardzo potrzebne nam słowo dzisiaj. Werset 15. Przez Niego więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę uwielbienia. To znaczy owoc warg wyznających Jego imię. Przez kogo? Przez Jezusa. Co ten fragment mówi? Co to znaczy nieustannie? Przecież w życiu nie jest tak zawsze, że jest wesoło. Nie zawsze w życiu chcesz chwalić Boga. Czasami wolałbyś ponarzekać. No widzicie, co się dzieje. Słyszycie dookoła, co się dzieje. Pożary, mordy, gwałty, zadłużenia, inflacja. Można wymieniać i wymieniać i wymieniać przyczyny do narzekania, do lęku. A ty mówisz, nieustannie chwalcie Boga? Inny fragment mówi, w jednym z tłumaczy mówi tak. We wszystkim Bogu dziękujcie. Co to znaczy? Nieustannie chwalcie, we wszystkim Bogu dziękujcie. A może chrześcijaństwo to nie jest tylko niedziela, msza, nabożeństwo? Może chrześcijaństwo to nie jest tylko różaniec czy Ojcze Nasz? Może chrześcijaństwo to jest styl życia?
w którym człowiek zachowuje się jak dziecko Boże, a Bóg dla niego jest wszechmogącym, szybko interweniującym Stwórcą, który nie opuści i nie zostawi. Może chrześcijaństwo to jest właśnie 24 na dobę, 7 dni w tygodniu, postawa nieustannej radości i chwalenia tego, który jest większy niż wszystkie przeszkody. Może to jest właśnie mówienie: Ojcze, nie jestem sam w tym, w co weszliśmy, ja i mój dom. Może to jest mówienie: dziękuję Ci, że Ty zainterweniujesz, zaopatrzysz, uzdrowisz, przyjdziesz do mnie. To jest właśnie chrześcijaństwo. Kiedy nie mówisz, nie potrzebuję Boga, ale zapraszasz Go chętnie i otwierasz niebo nad swoim domem. Tak właśnie się dzieje. Stary i Nowy Testament pokazuje, że kiedy ludzie chwalili Boga, to w obliczu wojny, czy w obliczu kryzysu, czy plagi, przez chwalenie Boga, podniesione ręce i podniesione głosy, przez dziękczynienie ściągali boskie interwencje do swoich domów, narodów. Tak samo ty, Jakub mówi, jeżeli chcesz spożywać owoce, albo inaczej chcesz rezultatu Boga, Bożych interwencji w swoim życiu, to nie szemraj, nie narzekaj, nie mów jesteś sam. Nigdy nie byłeś i nie będziesz sam. On cię nie opuści i nie zostawi. Ten fragment mówi o nieustannej, czyli mówi o pewnej postawie. Dzisiaj po naszym spotkaniu jesteś zachęcony do tego, żeby zmienić postawę. Nie na dni dobre, ale na zawsze. We wszystkim się raduję. We wszystkim Bogu dziękuję. We wszystkim Boga wywyższam i zawsze oczekuję Jego interwencji. Izajasz powiedział coś bardzo ważnego dla naszych odczuć, naszych myśli. Izajasz 61. Księga Izajasza, Stary Testament. Chciałbym, żebyście pomyśleli o sobie, wyobrazili sobie siebie w trudnej sytuacji. Jeżeli jesteście w dobrej, to wyobraźcie sobie w trudnej sytuacji siebie. Macie wyobraźnię, skorzystajcie z niej. Od początku przeczytam ten fragment. Duch Wszechmocnego Pana nade mną namaścił mnie, abym głosił dobrą wieść ubogim, posłał mnie, abym opatrzył tych, których serca są złamane, abym ogłosił rok dobrej woli Pana i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszył wszystkich zasmuconych, abym włożył opłakującym Syjon zawój na głowę zamiast popiołu, dał im olejek radości zamiast żałobnej szaty i pieśń pochwalną zamiast ducha zwątpienia. Wtedy nazwą ich dębami sprawiedliwości, szczepami Pana ku Jego sławie. Zobaczcie, jaka jest misja Jezusa, jaki jest zamiar Jezusa. To jest powiedziane, chciałbym dać im olejek radości zamiast żałobnej szaty.
On chce, żebyś się cieszył. On nie chce, żebyś widział siebie pokonanym, żałobnikiem, obdartym, okradzionym, umierającym. On chce, żebyś wiedział i dlatego oczekiwał, że kiedy podnosisz ręce, On wyleje radość. Radość, która będzie ci towarzyszyć w trudnych dniach, ale też radość, dlatego że spojrzysz niedługo wstecz i powiesz: wow, jak Bóg mnie z tego wyprowadził. W języku angielskim, w Starym Testamencie, wielokrotnie, kiedy czytamy historię wojen, prześladowań, trudnych sytuacji, jest użyte wyrażenie it came to pass. Przyszło, żeby przeminąć. I właśnie człowiek, który patrzy, jak Bóg patrzy na sytuację, mówi, to wszystko jest po to, żeby Bóg się objawił Bogiem. Przyszło, żeby przeminąć. I z mojego żalu i bólu będę miał wielki powód do radości. Bez względu na to, gdzie jestem i przez co przechodzę. Dzieje apostolskie, proszę pamiętajcie, to jest zapis historii Kościoła, pierwszych lat Kościoła, życia apostoła Pawła, Piotra. Wtedy Żydzi prześladują chrześcijan, a cały naród izraelski jest tak naprawdę pod okupacją Imperium Rzymskiego. To są czasy, kiedy wartość słowa i życia Żyda jest dużo mniejsza niż obywatela Rzymu, a tym bardziej wartość życia chrześcijanina jest dużo mniejsza. Życie chrześcijanina jest zawsze zagrożone. I czytamy w drugim rozdziale, że gromadzili się po domach i chwalili Boga. I każdy kolejny rozdział pokazuje rozwój chrześcijaństwa. Siła twojego chrześcijaństwa, twojego życia jest w społeczności chwalącej Boga ludzi. Do tego cię zapraszam. Do zobaczenia.